Dzień dobry, tym razem krótki filmik na temat grzania ciepłej wody użytkowej. Jesteśmy w domu w Władysławowie. Dom zamieszkuje samotna pani. Jej rodzina jest za granicą, dlatego mamy tu taki większy silos na około jednej tony. Teraz jest mniej peletu, ponieważ mamy okres letni, więc teoretycznie nie powinniśmy, nie, nie ma potrzeby dużego zasypu, plus nie jest grzany dom, to tak w teorii, tak? Lipiec się bardzo e, zaczął zimną e, temperaturą, więc to też będziemy widzieli na statystykach. E, kocioł również grzał dom. No w tej chwili kocioł pracuje na pięćdziesięciu procentach z mocą piętnastu kilowatów. Grzeje ciepłą wodę użytkową do pięćdziesięciu stopni. W harmonogramie temperatura zadana pięćdziesiąt, różnica poniżej dziewięć stopni, przedłużenie ładowania cztery minuty. Mamy tu harmonogram. No i w harmonogramie tutaj kocioł grzeje tą ciepłą wodę od godziny ósmej do dwudziestej drugiej. Tak więc w tych godzinach pilnuję, żeby ta woda była grzana do pięćdziesięciu stopni. Jeżeli temperatura spadnie poniżej czterdziestu jeden stopni, kocioł znowu się włączy, ale tylko w tych godzinach na zielono. E, mamy również statystyki. dwadzieścia cztery godziny, dwadzieścia cztery dni, tak więc widzimy, kocioł grzeje średnio wodę około yy, półtorej kilograma na dobę. Tyle wystarczy, żeby nagrzać tą wodę do pięćdziesięciu stopni. Jest tu jedna osoba, więc nie ma potrzeby grzania, większego grzania. Od trzeciego lipca zaczęła się brzydka pogoda, że tak powiem. We Władysławowie było trzynaście stopni, więc kocioł sobie dogrzewał dom. Tutaj w jednym dniu mamy dwanaście stopni, więc dwanaście kilogramów zużycia, więc możliwe, że był e, silny wiatr, który wychładzał budynek. Plus jeszcze musimy doregulować tutaj ogrzewanie na jesień, żeby to, to system jak najlepiej pracował. No ale później już kocioł e, grzał e, te cztery kilogramy, trzy kilogramy, osiem, trzy i pół, w zależności od temperatury na zewnątrz i wiatru. E, tak więc tak wygląda grzanie ciepłej wody. E, Temperatura sukcesywnie rośnie, kocioł nagrzeje ciepłą wodę, a później wyłączy kocioł. Dziękuję.